Chodź, pyszczaku, idziemy. Witamy Was bardzo serdecznie, kochani, w trzecim odcinku z Cypru poza sezonem. Moi drodzy, znajdujemy się tuż przy Akama National Forest Park. Jesteśmy od strony wschodniej i standardowo, tak jak wczoraj, zajechaliśmy jak najdalej się da, żeby zaparkować auto na asfalcie, ponieważ na drogi offroadowe nie mam prawa wjechać, chyba że chcę dostać bilet 150 euro, to wtedy mogę. I będziemy sobie tutaj krążyć po różnych szlakach. Zbliża się 9 rano, mamy 15 stopni. Co, rozmaryn? Jaki skromny rozmarynek, co?
Smells. It smells
Od razu tuż przy parkingu mamy to miejsce, które nazywa się dokładnie tak, jak jest tu napisane, Bath of Aphrodite. Gdyż według legend bogini Afrodyta zażywała tutaj kąpieli. Dobra, jesteśmy. Aha, to tutaj się ta laska kąpała. Przyjemne miejsce, nie powiem, aczkolwiek Afrodyta musiała być morsem. Ta woda jest lodowata, tu mamy cień, więc nawet w gorące dni jest tutaj o wiele chłodniej. Myszabelka nawet bluzę ubrała. Dobra, docieramy do Afrodyta Trail i bardzo dobrze, i będziemy sobie iść tędy. Tam na górze można przejść na inne szlaki i będziemy sobie spontanicznie od punktu do punktu chodzić. No widoczek mamy piękny. No dobra, zeszliśmy nieco ze szlaku. Kurde, telefon się mi wyłączył. Nie ma tu żadnych, kochani, oznaczeń. Sugerujemy się aplikacją All Trails. No i oczywiście Google Map, ale wychodzi na to, że nie idziemy naszym szlakiem i schodzimy w dół. Dziwna sprawa, bo nigdzie nie widzieliśmy odbicia na górę. Ja tu se teraz na dziko wchodzę. Zagubiłem żonę po raz kolejny. Czy ja to ty? Czy ja to ty? Jest myszabelka! Dobra, idziemy jednak tędy. Myszabelka it's happy, prawda?
No i dobra, jakoś dojdziemy. Dobra, wychodzi na to, że musieliśmy złapać dobrą, no, trajektorię, kierunek, ponieważ nasz punkt na mapie, na aplikacji przez moment tak jakby w ogóle się nie przemieszczał. Uhu. No, chodź pyszczunia, you see how nice szlak we have. <laughs> Okej. Wow, wow, wow. Flowers Victory. Jesteśmy na szlaku, natomiast bardzo mnie ciekawi, kiedy w ogóle mieliśmy tutaj odbić. Honey, did you see this? No, right? Wasn't any cross on our way. I mean, probably was, but we are blind. Chodźmy, szabelka. A więc mamy tutaj dąb Afrodyty i Adonisa. I muszę przyznać, że jest fajny i majestatyczny, natomiast mnie bardziej kręci to, że tam jest kran z wodą. No nie, pomyłeczka. Nie ma. Kierujemy się potem na Adonis Nature Trail. Natomiast pół kilometra w tą mańkę mamy ponoć bardzo ładny punkt widokowy. I tam sobie pójdziemy, cykniemy fotkę, zejdziemy na dół i idziemy na Adonis, na drogę Adonisa. Rozwidlenie mamy właściwie przy samym dębie Afrodyty i Adonisa. Można i kładem. Wydaje mi się, że ta skała biała to jest właśnie nasz punkt. Ależ kurczę, <laughs> jak tu jest pięknie, masakra. Jaka przestrzeń! No! I nie, ona nie chciała, żonka nie chciała tutaj iść. No, za wysoko, darujmy sobie. No kurczę, jaka przestrzeń piękna.
Moi drodzy, punkt, który właśnie opuszczamy, znajduje się na wysokości 370-380 metrów. Zależy, z której mapki korzystamy. No dobra, jesteśmy z powrotem już przy naszym dębie i kierujemy się drogą Adonisa. Ale jest mała lipa z wodą, słuchajcie. Tam w tym kranie nie było. Rzeka jest wyschnięta. Chcemy jakoś nabrać, bo mamy tyle wody, nie? Pyszczaku?
No water.
Dobra, <laughs> no water, nie mamy wody. Za brudna była. No nic, idziemy bez wody drogą Adonisa. Potem sobie gdzieś odbijemy ze szlaku, żeby za szybko nie wracać na parking i po prostu rozciągniemy sobie nasz szlak. W takim razie muszę odszczekać to, co chyba powiedziałem, gdy robiliśmy pierwszy szlak, że nie trzeba się martwić o wodę, ponieważ co jakiś czas mamy albo jakieś źródełka, albo krany. No niestety tutaj mamy jednak z tym problem, więc nie można olewać tego tematu i wodę trzeba mieć zawsze dużo przy sobie. Koniec. No, alleluja, chwała Panu, mamy wodę. No kochani, bo trochę żeśmy zwątpili. Jak tamten kran był zamknięty, no to skąd gwarancja, że pozostałe <laughs> będą otwarte? A jest kurde, no kurde, jest ciepło i chodzimy, więc no woda jest niezbędna. <laughs> No dobra, przyznaję się, wziąłem butelkę ze śmietnika. <laughs> Zamierzam jej użyć, bo mamy tylko jedną. Napełniamy, bo nie wiemy, kiedy następny wodopój. Masz, żabko, wodopojnica. <laughs> Aczkolwiek mamy tutaj informację, że ta woda jest niezdatna do picia. No to ciekawe, czy się wieczorem nie posramy. O, proszę, jaki ładny widoczek nam się wyłonił. Huh. My się kierujemy na prawo. Takie coś! Kozak, co? Kochani, widzimy wodę z dwóch stron i to jest bardzo fajnie tak widzieć. No. Dobra, pauzujemy, dajemy oddechnąć naszym stopom zajechanym i mamy bardzo ładny widoczek.
No dobra, moi drodzy, to jest ten nasz punkt widokowy. Plan był, że idziemy tędy. Prawdopodobnie tędy możemy sobie zrobić mały skrót, ponieważ myszożabka ma problem z lewym kolanem, więc chyba musimy nieco skrócić naszą traskę. Oj, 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 oj. Ale nie ma innej opcji, jak znowu musimy jakoś wejść na górę. Nie będziemy wracać dokładnie identycznie. Z drugiej strony można zrobić kółeczko i dojść do głównej asfaltowej drogi, co zredukuje nam pewnie z 5-6 km całej trasy. No ale no cóż zrobić, kontuzja to kontuzja. No dobra, myszabelka jako tako żyje.
Tako żyje.
Tak, jako tako żyje?
What it mean, jako tako żyje?
No, you alive, but it's so-so.
So alive.
<laughs> Mamy piękny tutaj widoczek. No nie no, szlak fajny, co tu dużo mówić. A, okej, kurde, słońce daje. A tam mamy, widzicie? To jest ten punkt, na którym byliśmy. Jesteśmy tutaj pod nim. Kurde, ale też pięknie. Ja pierdzielę. Siada se człek i się gapi, jak w telewizor. Tylko że oczywiście o wiele lepiej, bo telewizor zrobi ci z mózgu jajo, a natura te jajo poukłada. No, myszabelka, pur myszabelka, no.
Moi drodzy, zeszliśmy już na sam dół. Cóż możemy wam rzec? Kochani, spędzajcie więcej czasu wśród natury. Zobaczcie, ile my czasu marnujemy na jakiegoś YouTube'a, Facebooka, na całe te życie w cyberprzestrzeni. A dobrze jest się czasami wylogować i pójść tam, gdzie naprawdę porządnie doładujesz baterię. Ja wiem, że to scrollowanie Facebooka to jest z reguły w ciągu takiego zwykłego szarego dnia, ale nawet wtedy jest dobrze pójść po prostu sobie na spacer. Nie, myszabelko? <laughs> Myszabelka nie rozumie.
Nie rozumiem, nie rozumiem.
My takie spacery sobie, kochani, robimy. No nie codziennie, nie? Ale ze 3 razy w tygodniu lekko sobie wyskakujemy, po prostu godzinę, dwie sobie gdzieś pochodzić, nawet po prostu pojechać do lasu i pochodzić. Zobaczcie, co tutaj mamy po drodze. Wygląda jak jakaś buddyjska taka kapliczka, ale to jest katolicka. Pierwszy raz widzę, żeby to było w takim stylu. Mówię, wygląda jak byliście w Indiach albo w takich krajach. To właśnie takie obiekty bardzo często stoją przy drogach, przy domach, nie? Tylko że to są buddyjskie. Pyszczunia. Moi drodzy, ja doskonale zdaję sobie sprawę, że możecie mi powiedzieć, że nie macie czasu albo nie macie pieniędzy. Jest to dla mnie wszystko zrozumiałe. Ja też mam okres w ciągu roku, że nawet się po tyłku nie mogę podrapać, tak jestem zawalony robotą. Więc błogosławieństwo, że potem mam jednak trochę tego czasu i mogę go spędzić właśnie w taki sposób, ale nie róbcie sobie wymówki. Jeśli widzieliście filmiki na kanale, to wiecie, że mieszkam na Łotwie i na przykład robię sobie wypad do sąsiedniej Estonii albo Litwy. To jest na Litwę to mam 100 km na przykład do parku. I wyskakuję sobie na 2-3 dni. Można to zrobić z każdego miejsca na ziemi. Można wyruszyć sobie na weekend, nie wiem, wynająć jakiś domek w ładnym otoczeniu, cokolwiek. No można tak pokombinować, żeby jednak w tej naturze być i wcale nie musi być to nie wiadomo jak daleko, tylko możemy korzystać z tego, co mamy pod nosem, czym już zostaliśmy przez Boga obdarowani. Kochani, rozwala mnie trochę to, że tam są bungalow, domki. Widzicie? To jest normalnie ośrodek. Ła, jaka miejscówka, co? Coś pięknego. No szabelko. Pęka nam ponad 17 kilometrów. 17 kilometrów. Żegnamy się z wami. To wszystko, jeśli chodzi o ucieczkę od zgiełku na Cypr poza sezonem. Pozdrawiamy serdecznie, trzymajcie się i do następnego.